Follow your dreams, no matter what. It's time for you to shine. Follow your dreams.
Hej!
Hej!
To znowu my z odsłoną naszego kanału. E, dziś przychodzimy do Was ze zdrapką Czarny Kot. Robimy jej premierę. Będziemy drapać dziesięć czarnych kotów. Mamy nadzieję, że któryś z nich przyniesie nam szczęście.
Szczęście?
To co?
Nie, nie wierzymy, nie w przesądy.
Nie. To co? Lecimy z tymi czarnymi kotami?
Lecimy.
Jedziemy. Patrzymy pierwszego. Co my tu musimy znaleźć? Znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Znajdź łapkę i wygraj siedem złotych. Znajdź kotka i wygraj trzynaście złotych. Zobaczymy. Pierwsza zdrapka. Mamy złotówkę. trzynaście, trzynaście, sto, trzynaście tysięcy. Ale jest kolejna złotówka. trzynaście złotych i złotówka.
Czyli mamy złotówkę.
Mamy złotówkę.
Dobra.
Mamy nadzieję, że nasza premiera będzie udana. Ja to wszystko trochę tu do kupy.
Do kupy. <laughs>
Będzie się lepiej drapało. E, mamy złotówę, czyli jest ok. E, zobaczymy. Wydaliśmy dychę. Zobaczymy, czy uda nam się coś więcej wydrapać. Mamy złotówę. trzynaście tysięcy. dziesięć złotych. dziesięć złotych. Lecimy dalej. dwieście złotych.
Kurczę, już myślałam, że dycha wpadnie.
A ja też już byłem bliski dychy. jeden jeden. jeden dla nas, jeden dla Lotto. Lecimy dalej. cztery złote. trzynaście tysięcy. Dyszka. dwieście. trzynaście.
No to już wiemy, że będzie przegrana, nie?
Liczyłem na trzynaście tysięcy.
No, dobrze, no.
dwa jeden dla Lotto. No na premierę niech chociaż coś dadzą, nie? trzynaście.
Chociaż trzynaście złotych, nie?
dziesięć, trzynaście złotych, trzynaście złotych, trzynaście tysięcy, dwieście,
No nie, oni sobie lecą w kółki. <laughs> Trzy jeden dla nich.
trzy jeden, pięćdziesiąt, ja to tam się nie spodziewam, trzynaście, trzynaście tysięcy, trzynaście, siedem złotych, no to już tam cztery jeden, cztery jeden, trzynaście złotych, dwa złote, siedem złotych, dwa złote, trzynaście złotych, siedem złotych.
Nie, nie.
Ile już jest? pięć, jeden.
Jakoś tak, nawet nie wiem, już nawet nie liczę, bo...
siedem, pięćdziesiąt, trzynaście, dwieście, pięćdziesiąt, trzynaście, sześć, jeden. Ostatnie trzy. Trzynaście, trzynaście tysięcy, trzynaście złotych, trzynaście tysięcy, dwójka,
Trzynaście, trzynaście, trzynaście tysięcy, dwa złote i siedem na dwójkę.
ja dwójka,
Dobra, i tak wygrywają tam.
siedem, jeden,
Jakie siedem? Ile są jeszcze zdrapek?
dwie, jedynka, trzynaście złotych, pięćdziesiąt złotych, dwieście, dwieście i ty blisko byliśmy.
A, dwie. Dwieście pięćdziesiąt.
Pięćdziesiąt, dwieście, trzynaście tysięcy, siedem, cztery, dwieście.
I już nic nie ma. Drapało się fajnie.
Kota uważamy za zaliczonego.
Weźmiemy go do wora, wrzucamy.
Zdrapka jest e, ok. E, można w niej wygrać, bo tego nie powiedzieliśmy, od złotówki do trzynastu tysięcy. My na dziesięć złotych wydrapaliśmy złotówkę.
Kota dajemy do wora.
Kota do wora. Zostawcie lajki, subskrybujcie. Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!